Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym w Szczecinie. Ja nazywam się Adam Sajek i przeprowadzimy dzisiaj bardzo krótkie, techniczne losowanie nagród w konkursie Laserowa Bitwa dwa tysiące dwadzieścia dwa. Bardzo chciałbym podziękować wszystkim za udział, za komentarze. Chciałbym również zaznaczyć taką jedną drobną sprawę, że losowanie nagród odbywa się, w losowaniu biorą udział, może inaczej, w losowaniu biorą udział wszyscy, natomiast to subskrybenci kanału Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Mechatroniki e, biorą udział w odebraniu takiej nagrody, tak? Także ja zauważyłem jedną taką charakterystyczną sprawę, że wśród osób, które poprawnie udzieliły odpowiedzi na pytanie konkursowe, znajduje się bardzo duża liczba osób, które nie subskrybują. Także jest jeszcze czas na to, żeby zasubskrybować ten kanał. Ja sobie to sprawdzę w momencie, kiedy już będziemy mieli zwycięzcę. Zajrzę sobie, czy ów zwycięzca jest subskrybentem. Jeżeli jest subskrybentem, oczywiście prześlemy mu nagrodę. Do rzeczy więc, do rzeczy więc nie ma co tutaj owijać w bawełnę. Zacznijmy sobie zatem, yy, o co tutaj chodzi. O co chodzi, proszę Państwa, już, yy, już mówię. Pierwsza rzecz, którą, yy, którą chciałbym tutaj powiedzieć, to yy, takie wsparcie naszych yy, kochanych sponsorów. Mamy tutaj yy, no, Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny w Szczecinie oczywiście udziela nam tutaj olbrzymiego wsparcia, bo zapewnia nam warunki lokalowe i cały tutaj support. Wydział Inżynierii Mechanicznej i Mechatroniki dorzucił parę rzeczy tam do tej torby, która czeka na zwycięzcę. No i Laboratorium Politest, gdzie znajdują się wspaniali fachowcy, którzy bardzo mocno pomagali w trakcie samego, samej laserowej bitwy oraz przed, no i po, tak? Także też również dziękuję serdecznie i dziękuję sponsorem. Teraz jeżeli chodzi o sponsorów, to sponsorem tegoże plecaczka oraz nagrody, która została przekazana zwycięzcy laserowej bitwy, Były firmy, którzy, które wspierały nas przy dwudziestym pierwszym Szczecińskim Seminarium Spawalniczym, które odbyły się ósmego września. Także zostało nam troszeczkę z tego seminarium gadżetów firmowych. Trochę zysku z tego seminarium została odrobinka przeznaczona na zakup jakiejś takiej troszeczkę wartościowszej i atrakcyjnej nagrody, która również tam jest w tym plecaku. Oraz jeszcze chciałbym podziękować oprócz tej grupie sponsorów firmie N D T System za sam plecaczek. Plecaczek, tam jeszcze parę rzeczy od firmy N D T System, która y, y, brała udział w organizowaniu konferencji y, badań nieniszczących y, w Kołobrzegu, która odbywała się, zdaje się, w listopadzie. W tym roku, w przyszłym roku również będzie oczywiście tak samo jak i seminarium spawalnicze, ale dobrze, do rzeczy, do rzeczy. O co tutaj chodzi, jeżeli chodzi o y, naszą laserową bitwę? Y, Jak już powiedziałem wcześniej, konkurs jest dla subskrybentów. Ja tutaj sobie pozwoliłem nawet napisać, napisać na planszy tytułowej subskrybentów. Zobaczcie też, żeby wszystko było jasne. I ja tutaj, o, ja subskrybuję, zobaczcie, u, u siebie jestem subskrybuję. Tutaj zresztą też proszę popatrzeć, jeśli chcesz wziąć w nim udział, zasubskrybuj, tak? Dodatkowo zauważyłem, jak y, zaczęły, zaczęliście pisać komentarze, że również nie subskrybujecie, no to napisałem jeszcze, ym, że muszą odpowiedzieć poprawnie i są subskrybentami kanału Wimim. Także jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem, a chciałbyś, chciałabyś wziąć udział w losowaniu nagrody, oczywiście jest jeszcze na to czas. Teraz, jeżeli chodzi o poprawną odpowiedź, no to poprawna odpowiedź to jest laser, którym spawaliśmy, to jest laser firmy Rofin, a jego model to jest taki właśnie jeden wielki napis Performance. Proszę popatrzeć, te, tu mamy i Rofin, i Performance, one były podane w filmie, film, w filmie, także myślę, że nie było kłopotów. Zresztą jak już ktoś to zauważył, później zobaczył, jakie są komentarze, to myślę, że też nie miał kłopotu, żeby te komentarze tutaj wprowadzić. No dobrze, to tyle odnośnie takich spraw, spraw, yy, spraw organizacyjnych. Chciałbym teraz, żebyśmy się zajęli yy, technologią losowania. Losowanie jest dosyć proste. Jest tutaj, o, sobie przygotowałem nawet tutaj arkusz taki kalkulacyjny. Za chwilkę wam, wam go pokażę. Weźmy sobie, zerknijmy. Czyli wylosujemy sobie to w ten sposób, że mamy, mam listę uczestników. To jest taki robocza sprawa, tak żeby wyjaśnić, o co chodzi, żeby wszyscy wiedzieli, w jaki sposób wyłaniamy zwycięzcę. Jest to Excel.
Najlepszy program na świecie, do wszystkiego praktycznie. Mamy tutaj, mam już listę tutaj na, w, tej, w tym arkuszu mam wpisanych już osób, które wzięły udział w konkursie i odpowiedziały poprawnie. Tutaj natomiast mamy tych dziesięciu naszych uczestników. To ja sobie zaznaczyłem, kto jeszcze subskrybuje, bo ja to widzę, jako że mam dostęp do kanału w I M I M. Teraz kwestia jest bardzo prosta. W kolumnę los wystarczy wpisać funkcję los i w ten sposób, zobaczcie, funkcja los służy do tego, że generuje liczby losowo z zakresu od zera do jednego. Tak? Tutaj mamy jeszcze dodatkowo tam te pięć miejsc po przecinku i pozwala na to, że raczej te liczby nie powinny się, nie powinny się powtórzyć. Także to wszystko będzie jasne. Jako że funkcja los działa przy każdym jakby zmianie arkusza, czyli jeżeli ja na przykład sobie zmienię o tak, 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 no to to jest nieadekwatne, jak zacznę sobie teraz y, sortować według najlepszego, no to możliwe, że dojdzie do ponownego losowania i nic z tego nie wyjdzie. Dlatego też wezmę sobie, jak już to raz wpiszę, wezmę sobie kontrol C, przejdę sobie do arkusza, w którym znajdę, znajdzie się już y, arkusz z wynikami i tam wkopiuję jako liczby. Tak? Później sobie przesortujemy od najwyższego do najniższego i najwyższy wynik zwyczajnie wygrywa. No i tak to mniej więcej wygląda. Przejdźmy zatem do losowania. Ja sobie tutaj wezmę, włączę, zobaczcie. Tutaj są osoby, które do godziny trzynastej, tak jak tam powiedziałem wcześniej, e, odpowiedziały poprawnie. E, tutaj mam już przygotowaną tą tabelkę, czyli zobaczcie, ja sobie to nawet rozpisałem, gdybyście chcieli. Weźmiemy sobie, powiększymy, żeby, żeby tu wszyscy widzieli. Pierwszą rzeczą robimy to kopiujemy arkusz losowanie. O, tak, czyli bierzemy to, tutaj, tutaj robimy przenieś lub kopiuj. Tworzymy sobie kopię, proszę popatrzeć. Biorę sobie, robię wyniki, pyk, wyniki. Przeniesiemy to sobie na koniec, żeby był porządek. Z powrotem jestem w losowaniu. Teraz tutaj wpisuję los. No i teraz oczywiście wszyscy wstrzymują oddech. Coż tam się dzieje? O, przepraszam, przepraszam, może jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, bo widzę, że zasłaniam, że zasłaniam sobą, yy, że, yy, zasłaniam sobą, jeszcze raz, równa się los, pyk, pyk i siup, mamy to, tak? Mamy, proszę bardzo, wyniki, które biorę kontrol C, wrzucam sobie wklej jako wartości i sortujemy od największych do najmniejszych. W tenże oto sposób. Zwycięzcą naszego losowania Zwycięzcą naszego losowania powinien zostać pan Paweł Kowal. Ale czy pan Paweł Kowal jest subskrybentem? No musimy zobaczyć, czy pan Kowal, pan jest subskrybentem. Ja sobie tutaj pomniejszę, żebyście to zobaczyli. Zatem wejdź, weźmy, zobaczmy, czy pan Kowal jest subskrybentem. Przeniesiemy sobie to tutaj na i szukamy. A, może tak, wezmę, wezmę sobie odświeżę, bo może akurat zmienili się nasi subskrybenci, najlepszy od najnowszych. Szupan, szukamy pana Kowala. Szukamy pana Kowala. No niestety pan Paweł Kowal nie jest subskrybentem, także bardzo mi przykro. Może w następnym roku uda się panu dopełnić wszystkie warunki naszego losowania. Drugim natomiast, drugą osobą, która jest tutaj w kolejności wylosowana, jest pan Werra. I tutaj ja nawet sobie zaznaczyłem, że pan Werra jest subskrybentem kanału Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Mechatroniki. Żeby było wszystko jasne, proszę popatrzeć. Pan Werra sobie tutaj wpisał Rofin Performance trzy dni temu. Jest ikonka, proszę popatrzeć, subskrybuje kanał nawet od dziewięciu miesięcy, także bardzo porządny subskrybent, można powiedzieć. I to pan Werra jest, jest zwycięzcą dzisiejszego losowania. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Chciałbym poprosić pana Werrę, tak, o kontakt. Jeżeli chodzi o kontakt, to prosił, proszę o kontakt mailowy tutaj, o, tutaj, tu, na ten adres z myślnik spaw małpa zut edu kropka p l. Proszę pana Werrę o y, napisanie, y, potwierdzenie, że pan widział to, ten, ten, to, to losowanie, że jest pan subskrybentem i y, dogadamy się, w jaki sposób przekażemy tą nagrodę. Nagrodę możemy przekazać na dwa sposoby. Możemy przekazać ją, um, możemy ją przekazać osobiście, ale również możemy przekazać ją, oj, przepraszam, bo tu się zas-, za, za, zasłoniłem troszeczkę, na przykład paczkomatem InPost. Jeżeli pan Werra wpisze, jakie, do jakiego paczkomatu, jaki adres mailowy, jaki numer telefonu, to ja to już od razu tam, tam już czeka ten plecaczek, pakuję go szybko do, ym, do paczki, nadaję mu etykietę, opłacam i jeszcze dzisiaj wysyłam. Jak widzicie, InPost dostarcza radość na święta i mamy gwarancję dostawy dla przesyłek nadanych do dwudziestego drugiego grudnia, czyli jeszcze mamy dwa dni, do godziny trzynastej. Jeżeli okazałoby się, że pan Werra No niestety nie, nie, nie zainteresuję się tym, żeby otrzymać paczkę. Będę kontaktował się z kolejnymi osobami. Proszę popatrzeć, następnym w kolejności subskrybentem jest pan Maksi Brzozowski. Także jeżeli okaże się, że pan Werra zapomni albo nie skontaktuje się z nami, mamy na to, załóżmy, no dzisiaj, wolałbym, żeby to było dzisiaj, to będziemy dalej szukać kolejnych zwycięzców po to, żeby tą, ten plecak pełen niespodzianek, a zapewniam, że w tym plecaku znajduje się wiele bardzo ciekawych rzeczy. Także yy, bardzo wiele ciekawych rzeczy. Także no, zapraszam do kontaktu na adres, jeszcze raz po, powiem, adres, proszę Państwa, z myślnik spaw małpa zut kropka edu kropka p l. Ja tymczasem, ja tymczasem się z Państwem żegnam i do zobaczenia za rok podczas kolejnej laserowej bitwy. Serdecznie zapraszam wszystkich na, do, do kontaktu, tak? Jeżeli Państwo nie są na naszej liście mailingowej, na ten adres z myślnik spaw małpa zut edu kropka p l można wysłać taki akces. Będziecie się dowiadywać o różnego rodzaju akcjach, które organizujemy, o laserowej bitwie, o seminarium spawalniczym, o Mikołaju Spawalniku. O, jeszcze jutro powinien się ukazać film związany z Mikołajem Spawalnikiem. Roześlę oczywiście po naszej liście mailingowej komunikat o tym. O wielu innych info, wydarzeniach, które organizujemy na Wydziale Inżynierii Mechanicznej i Mechatroniki dla studentów i nie tylko. Tymczasem ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia. Jeszcze raz bardzo mocno dziękuję wszystkim za udział, dziękuję sponsorom za fundowanie nagród, za wspieranie Zakładu Spawalnictwa i do zobaczenia.